Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
16 listopada 2023 roku, godzina 9:30 jest zima już prawie nadeszła, a właściciele samochodów, którzy nie podejmą odpowiednich środków ostrożności, mogą uszkodzić swoje pojazdy. Jazda SUV-em z zimnym silnikiem może prowadzić do problemów wymagających naprawy. Rozgrzewanie pojazdu w niskich temperaturach jest uważane za dobra praktykę. Pytanie brzmi, czy kierowcy naprawdę muszą rozgrzewać nowoczesne SUV Y przez piec do 10 minut przed ich uruchomieniem? Oto zimna, twarda prawda o tym, jak długo należy rozgrzewać SUV-a podczas mroźnych zimowych miesięcy. Jak długo trwa rozgrzewanie SUV-a? Rozgrzewanie samochodu, ciężarówki lub SUV-a to wyrażenie używane do opisania procesu uruchamiania pojazdu i pozwalania mu pracować wystarczająco długo, aby jego wewnętrzne komponenty się rozgrzały. Kilkadziesiąt lat temu konieczne było rozgrzanie pojazdu, aby zapewnić prawidłowe działanie silnika. Jeśli starszy pojazd nie był rozgrzany, nie miał wystarczająco dużo czasu na odparowanie paliwa przez ciepło, umożliwiając prawidłowe działanie silnika spalinowego. Oczywiste jest, że silnik spalinowy, który nie jest wystarczająco rozgrzany, aby przeprowadzić spalanie, nie będzie działał optymalnie. Obecnie producenci samochodów używają innych komponentów silnika niż kilkadziesiąt lat temu. Silniki stały się bardziej wydajne w spalaniu wewnętrznym i mniej zależne od niektórych części, które w przeszłości wymagały czasu nagrzewania. W rzeczywistości większość nowoczesnych samochodów osobowych, ciężarowych i SUV-ów potrzebuje zaledwie kilku sekund, aby rozgrzać się na tyle długo, by prawidłowo funkcjonować. Niemniej jednak, starsze pojazdy często skrzypia i jeczą znacznie bardziej w ekstremalnie niskich temperaturach, gdy nie mają czasu na przepływ oleju i odparowanie paliwa. Dzięki postępom technologicznym, takim jak systemy zarządzania paliwem i lepsza jakość oleju silnikowego, nowe SUV Y nie rozgrzewają się tak długo, jak starsze modele. Nowoczesne modele potrzebują zaledwie minuty lub dwóch, aby osiągnąć temperaturę, w której można bezpiecznie pracować. Czy rozgrzewanie pojazdu zima jest złe? Nie. Rozgrzewanie SUV-a przez dłuższy czas zima nie tylko nie jest konieczne, ale może być nawet szkodliwe. Nadmierna praca na biegu jałowym w ujemnych temperaturach może spowodować uszkodzenie cylindrów i tłoków silnika. Następnym razem, gdy sięgniesz po kluczyki, aby aktywować zdalny rozruch swojego SUV-a, pamiętaj, że nowoczesne pojazdy z systemami zarządzania paliwem nie potrzebują dużo czasu, aby osiągnąć optymalna, cieplejsza temperaturę. Rozgrzewanie pojazdów to staromodna praktyka, a pomysł, że jest to konieczne, jest mitem. To powiedziawszy, nadal istnieją rzeczy, które należy wziąć pod uwagę podczas eksploatacji pojazdu zima. Jak przygotować SUV-a do zimy?
Ustal, czy potrzebujesz opon zimowych. Sprawdź akumulator swojego SUV-a, aby upewnić się, że działa optymalnie. Dołącz niezbędne akcesoria zimowe, których możesz używać co roku, takie jak skrobaczka do lodu. Przygotuj listę kontaktów i kroków, które należy podjąć w nagłych wypadkach związanych z pogodą. Ostatecznie wiele nowoczesnych SUV-ów jest przystosowanych do łagodnych lub umiarkowanych zimowych burz i pogody. Jednak przygotowanie SUV-a na najgorsze może zaoszczędzić sporo pieniędzy na holowaniu lub naprawach w razie wypadku. National Highway Traffic Safety Administration może dostarczyć dodatkowych wskazówek dotyczących jazdy zima.